Kornelia dumnie pozuje ze swoim drugim dyplomem za czytelniczą aktywność w projekcie Mała Książka, Wielki Człowiek. Projekt skierowany jest do dzieci w wieku przedszkolnym.
I jakie ty lubisz czytać książki? O czym?
Zazwyczaj o takich jakichś stworkach, ludzikach.
A często przychodzisz tutaj do biblioteki?
Często.
Kornelia nagrodę już dostała, inne dzieci też mogą pójść w jej ślady.
Przedszkolaki przychodzą do biblioteki, zapisują się, mają swoją kartę biblioteczną, ale mają także kartę, taką specjalną kartę do zbierania naklejek. Trzeba zebrać 10 naklejek i po zebraniu 10 naklejek dostają dzieci nagrody niespodzianki, dyplomy i takie małe gadżety.
Młody czytelnik, który przystąpi do projektu, otrzyma w prezencie specjalną wyprawkę, a w niej m.in. książkę w języku polskim lub ukraińskim.
Jest specjalnie dedykowana do tego projektu książeczka napisana przez pana Wojciecha Widlaka, autora Pana Kuleczki, znanego pisarza dzieciom i znanej książki. Ta książka do tego projektu to właśnie opowieść o skrzacie i jest też w tle jakby biblioteka. Ważne miejsce dla naszych małych czytelników.
Projekt Mała Książka, Wielki Człowiek organizowany jest po raz piąty, natomiast po raz trzeci uczestniczy w nim Miejska Biblioteka Publiczna w Ostrowcu Świętokrzyskim. Wiemy już, że Kornelia lubi czytać o stworkach i o ludzikach. A jakie książki najczęściej wybierają dzieci?
Znowu trafiają się te dzieci, które kilka lat temu ten boom na dinozaury. Przez moment były jakby troszeczkę chyba wyciszone te dinozaury, ale teraz widzę, że znowu dinozaury stały się tym fajnym tematem do czytania. Dzieci lubią przeróżne rzeczy, przeróżne te książki też wybierają. Wybierają te sprawdzone też, bo Basia cieszy się dużym, dużym powodzeniem, Franklin, Świnka Pepa.
Bardzo ważne jest jednak, aby to dziecko podjęło decyzję, którą książkę chce wypożyczyć.
Nawet jeżeli rodzicom się wydaje, że książka jest no nie taka, że nie trafiona, ale to jest wybór dziecka i to powinniśmy uszanować. Czy mu się spodoba, czy nie, może następnym razem, jeżeli mu się nie spodoba, to następnym razem wybierze może coś fajniejszego, coś, co bardziej mu przypadnie do gustu.
Projekt prowadzony jest przez Instytut Książki i został dofinansowany przez Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego.